Witajcie serdecznie. Ten filmik będzie krótki, ale myślę, że dosyć ważny. Chciałem w nim przedstawić moją opinię na temat badania nadwozi samochodów nowych za pomocą mierników lakieru pod kątem ocynkowania. Konkretnie odniosę się do jednego z najbardziej popularnych na naszym rynku mierników lakieru polskiej firmy Prodig-Tech. To nie jest żadna reklama. Ja korzystam z modelu GL Pro 2, który zakupiłem sobie za własne pieniążki, bez żadnej współpracy reklamowej, bez żadnych rabatów. Oprócz wielu różnych funkcji ten czujnik wykrywa powłoki cynkowe. Jak możemy przeczytać na stronie producenta, cechą wyróżniającą mierniki GL Pro 2 FAS jest automatyczne rozpoznawanie, czy blacha ferromagnetyczna jest pokryta warstwą cynku lub czy jest nieocynkowana. Ma to duże znaczenie podczas pomiaru na samochodzie. Wiele osób uważa zatem, że badanie fabrycznie nowych samochodów takim miernikiem ujawnia nam, czy w procesie produkcji nadwozie takiego samochodu zostało ocynkowane, czy też nie. Moim zdaniem wskazania takiego czujnika dają jedynie orientacyjny pogląd na sprawę i w żadnym wypadku nie mogą być traktowane jako wyrocznia. Sam producent na swojej stronie zaznacza, że, cytuję, miernik grubości lakieru wykrywa warstwę cynku na blasze stalowej, gdy jest ona, ta warstwa cynku, ciągła. Warstwa cynku nieciągła, grudowata, z licznymi szczelinami nie zostanie wykryta przez przyrząd pomiarowy. I teraz, w mojej opinii, jeżeli miernik pokazuje nam, że na danym samochodzie wykrył warstwę cynku i takie przypadki miały miejsce, kiedy badałem na przykład Peugeota 2008, Nissana Juke'a, Skodę Scalę czy Skodę Kamiq, to bardzo dobrze. To jeżeli to pokrywa się z tym, co deklaruje producent, to mamy po prostu kolejny dowód na to, że nadwozie zostało fabrycznie ocynkowane. Natomiast jeśli podczas pomiaru niektórych samochodów czujnik nie wykrył powłoki cynkowej, to nie świadczy to o tym, że samochód nie ma w ogóle powłoki cynkowej na nadwoziu. To jedynie świadczy o tym, że czujnik nie wykrył odpowiednio grubej i ciągłej powłoki cynkowej. Powtórzę, to tylko oznacza, że czujnik nie wykrył powłoki o określonych parametrach. I właśnie to jest napisane w informacjach producenta. Czujnik wykrywa określoną powłokę lub nie, ale nie przesądza o obecności cynku, a tym bardziej nie przesądza o tym, czy dane nadwozie będzie korodowało, czy też nie. Piszcie proszę, co wy sądzicie na temat badania nadwozi samochodowych za pomocą takich czujników pod kątem ocynkowania. Czy waszym zdaniem samochody, na których czujnik nie wykryje warstwy ocynku, są warte zainteresowania, czy absolutnie należy je odrzucić? Co sądzicie o samochodach azjatyckich, które zostały zabezpieczone w inny sposób, na przykład metodą e-coatingu, czyli malowania elektroforetycznego? Badanie czujnikiem jest w tym kontekście badaniem pomocniczym, a nie wyrocznią. Kiedy po raz pierwszy korzystałem z tego czujnika na moim kanale i badałem SsangYonga Torresa, zaznaczyłem to podczas filmu bardzo wyraźnie. Na kolejnym filmie, kiedy badałem BAICa Beijinga 3, SsangYonga Tivoli i SsangYonga Korando, również to zaznaczyłem, dokładnie w drugiej minucie i 50 sekundzie. Powiedziałem wtedy, że wskazania tego czujnika należy traktować orientacyjnie. Kiedy czujnik wykrywa powłokę, W zasadzie temat nie podlega dyskusji. Natomiast kiedy czujnik nie wykrywa tej powłoki, to oczywiście może być taka sytuacja, że tam w ogóle nie ma powłoki cynkowej. Ale może być taka sytuacja, że ta powłoka cynkowa jest, tylko nałożona w inny sposób, niż jest w stanie ją wykryć czujnik. Główną korzyścią ze stosowania tego typu czujników jest badanie samochodów używanych. Jeżeli na przykład oglądam sobie samochód używany, no i badam sobie poszczególne elementy i widzę, że na masce jest ocynk, na dachu jest ocynk, na jednych drzwiach jest ocynk, na drugich drzwiach jest ocynk, wszędzie jest ocynk, tylko na jednym błotniku nie ma ocynku. No to wtedy widzę, że coś jest nie tak i zastanawiam się, z czego to wynika. W przypadku nowych samochodów takie badanie ma sens o tyle, że jeżeli czujnik wykrywa powłokę na danym samochodzie, to wtedy nie mam wątpliwości, że taki samochód został ocynkowany. Jeżeli komuś zależy na tym, żeby kupić sobie samochód, na którym na pewno jest powłoka cynkowa, no to takie badanie może go jedynie utwierdzić w tym, że dokonuje dobrego wyboru. Natomiast w żadnym wypadku nie można powiedzieć, że jeżeli czujnik nie wykrył powłoki, to na danym samochodzie nie ma już żadnego ocynku. Przynajmniej tak według mnie wynika to z informacji na stronie producenta. Owszem, tego ocynku może tam nie być, ale może też być tyle, że naniesiony jakąś inną techniką, której czujnik nie wykrywa. Osoby zainteresowane zachęcam do tego, aby dokładnie zapoznały się z informacjami zawartymi na stronie producenta i link do strony producenta zamieszczam w opisie. Mam nadzieję, że w sposób jednoznaczny przekazałem Wam, co ja myślę na temat tych pomiarów i jak do nich podchodzę. Myślę, że w tych filmach, na których wykorzystywałem ten czujnik, zaznaczyłem to bardzo wyraźnie. Ale widzę, że w komentarzach pojawiają się czasem jakieś wątpliwości, a zatem, żeby nie było żadnych wątpliwości, przy każdym kolejnym filmie, w którym będę korzystał z czujnika, będę przy okazji tego badania zamieszczał na filmie taki malutki banerek przypominający o tym, że to badanie ma charakter jedynie orientacyjny. I jeszcze jedno, przyzwyczailiśmy się do tego, że samochody pokryte jednorodną, grubą warstwą cynkową praktycznie nie rdzewieją. Doskonałym przykładem było Audi 80 B3. Był to chyba jeden z pierwszych samochodów, w których takie powłoki zastosowano na szeroką skalę. Trzeba jednak zaznaczyć, że czasy takich Audi już dawno minęły. Zdarzają się modele ocynkowane, które rdzewieją, ale zdarzają się też modele, które zostały zakonserwowane czy zabezpieczone przed korozją metodą alternatywną, czyli i coatingiem, i w ogóle nie rdzewieją. Ale to już temat na inny odcinek. Pozdro, cześć i do następnego.